Witajcie, drodzy widzowie, z tej strony Survival Man Jagiełło, a to jest kolejny odcinek z Team Fortress 2. Ostatni odcinek był na święta 2020. Byłem wtedy także w tej koszulinie flanelowej, więc teraz jestem również w niej. Od ostatniego czasu mocno poprawił się mój skill, ale coś teraz go na nagraniu tak jakoś nie widać. Wiem, co oni jakiegoś Highlandera robił, że to każdy po jednej klasie, no oprócz tych pojedynczych tam medyków czy inżynierów. Niestety jestem na samym dole tabeli, ale to może dlatego, że nie wiem, po prostu jakoś tak czasami bywa. Raz jest dobry dzień, raz jest zły.
Niestety takie życie, raz gitara, a raz nara, no.
Więcej tych działek to nasrajcie.
Schludnie. Choć nasrane.
Fajny jest ten skin, ten dziadek do orzechów, bo to wygląda trochę jak żelazna kurtyna. O, jest się go na oberze, ja to wam pomogę. I myk, i teraz to działeczko. Ale powiem wam, że skoro robimy tak, to ja sobie przełączę na inny kontrakt i dorobię ostatni cel dodatkowy z przejmowaniem punktów. A przynajmniej spróbuję, bo nie wiem, czy nam się uda. Albo mi się uda. No, mi się uda, bo to ja gram. Dawaj, medek. O matko, co ja narobiłem. Teraz na tym punkcie będzie ich nasrane, to nie przejdziemy. Już nie, detonator... Nie wiem, po co ja z detonatorem biegam, przecież on jak się strzeli w podłogę, to on nie wybucha. Dopiero na prawym jak nacisnę, to wybucha. Czy on biega z tą bakteryjną osłoną? Dobra, nie, nie, dziękuję. A idź ty, będziesz teraz srał na teleporcie.
Chocolate rain.
Dziękuję, już bym sobie dawno poszedł na piechotę. Zanim to. Ach, kurde. Dobra, lecę soldem. Soldem to tam nic nie ma prostszego niż granie soldem. No trochę jest trudno go wymasterować, ale jest też nim łatwo grać. No, chyba random crit poleciał. No ale no niestety, random kryty są uczciwe i zbalansowane, ja niestety nie poradzę. Od razu wam też chciałem powiedzieć, że jak budujecie jakieś konstrukcje jako inżynier, to nie stawiajcie ich tak blisko siebie. Bo to jest bez sensu, bo potem ja jedną rakietą niszczę dwa naraz. Znaczy, no, że jeszcze muszę zniszczyć, nie? Ale to jest inna sprawa, po prostu jak czas na nagrywanie, to ja nagle lamię. W piątek zrobiłem dwa kontrakty w godzinę, a teraz ledwo mogę kogoś zabić. Lecimy z kaucikiem. Pokażę wam moje dokończone sety na wszystkich klasach. To jest dokończony set Konfederata amerykański. Na Pyro niedokończony, ale to jest strasznie drogi w ogóle set. Bo jest pomalowany na zielono, a to tylko takie małe gówienko. Na demo jest set nieskończony, ale wygląda też bardzo ładnie. Na Heavy jest bardzo ładny, taki jakby policjant z Miami. Na inżynierze to nieskończony, ale ja to w sumie nie gram inżynierem. Na medyku nieskończony, ale ładnie wygląda. Na snajperze skończony, już dosyć długo go mam, 4 lata. I na szpiegu też skończony. Time has been added, a bo oni już wzięli nam. Tak szybko go wzięli, przejęli. Nie wiem, kto to w ogóle był. Kto go tak szybko przejął?
Nie wiem dlaczego punkt nam przejęli w drugiej minucie. Oba punkty przegraliśmy od razu. Coś tutaj poszło nie tak i to ostro. Kurde, ktoś mi do drzwi puka. O metrówkę chciałem. To jest moja metrówka i ja jej uszką. Co? Skąd? Skąd? A, ona bąka. O, już nie. Powiem wam, że ja scoutem nie lubię grać, bo nim jest ciężko trafić. Po prostu ja nie mam aima. Jak ktoś tak zapierdziela, to ciężko w ogóle wycelować. No, widzę, że nie tylko ja używam tego dziadka do orzechów na miniganie. No co tu się dziwić, bardzo tani skin i bardzo ładny. Znaczy Warpaint, bo tutaj nie ma skinów. Kto i skąd? Pewnie ten scout. Z drugiego końca mapy jakiś scout. Na farcie. No nie, Boże, traf go! Jak ja mam aim. No dostał strzał w łeb! O co chodzi? Co? Sam się tymi zaraz bombami pozabijam. Boże, na samym dole tabeli, no aż wstyd. To jest honor.
A ty, stulejkowcu jeden, jedyne co ci w życiu wyszło to... No nic ci nie wyszło.
Co tu za jakaś bucza tu była? Są dwa medyki i jakoś wszyscy latają nie wiadomo gdzie. Dobra, ja sobie też polatam z dubeltóweczką. Tam jest Spice. O. No nie, no co ty, no bąka masz? <laughs> Co, ten go, gonią go. I co? I jajco. O, i to jeszcze ja mam punkt. <laughs> Podniosłem apteczkę największą i 7 HP se uleczyłem. Jakiś półślepy. Niedosłyszący jakiś.
Bo jestem dyslektyk, bo mam dysortografię.
Co to? No mini działko mnie rozdupiło, no nie, nie róbcie se jaj, no. No powinien asystę dostać za to. On ma naprawdę chyba tą osłonę bakteryjną. A zanim ja zobaczę, no to już mi minie runda. Trzeba się tego F nawciskać i tak nic nie wychodzi. Nic nie wychodzi. Z dupy.
Bombs away, boys, bitch!
Nie wiem, kto twierdzi, że ten pistolet jest o ten, jakiego, jak on? Pretty Face'a? Babyface, to był ten gangster. Pretty Boy. Pistolet Pretty Boya. No kto twierdzi, że on jest słaby? Właśnie przez niego nie umarłem. No kurde, po co to zrobiłem? Medyk by szybciej Ubera nałapał. Ale co to i tak ma Uber tu znaczenie? Chodź, Medic. No Medic, no ja wiem, że się skautów nie leczy, ale ten mem umarł w 2016.
Wunderbar!
Jezu, na czole sobie to działko jeszcze postaw. Kurde, no jak ty żeś mnie Jonathan Galindo znalazł? Nie, Jonathan Galindo.
No żeż ja pierdzielę! Jak on skacze! Co to tam jakieś... O, pięć ze stali. Myślałem, że znowu jakaś skrzynia, do której klucz jest po 11 zł. Jakbym miał teraz te wszystkie skrzynie odpakowywać, bym musiał 1000 zł na klucze wydać. O! Żeż ja pierdzielę, no coś mi trafi zaraz. Dacie mi chociaż raz dźgnąć kogoś. No już prawie bym go miał, tylko dzisiaj wszyscy mi fragi kradną. No żeż ja pierdzielę. Z tym szpiegiem to już jest żart po prostu. A, nie wiem, czy to mi miało sens. Dobra, będę mu body shoty walił. Co to tam jest dla mnie za różnica? O nie, poleciał headshot, ale on ma przecież 200 HP! Powiem wam szczerze, że w głowę łatwiej się trafia w CS-ie niż w Team Fortressie. CS-a za niedługo też pojawi się odcinek, bo rok w tą grę nie grałem. Jak sobie zdobędę w końcu rangę na turniejowym, to wrócimy coś spokojnie. Będzie z kolegą takim jednym, głupolem, ale fajnym. I macie boom so why. Co on? A w łeb mu strzeliłem, bo mi wlazł pod nogi. No żeż airshota zrobiłem sikłądem. No nie no! No, no pomóżcie mi. Amunicja jakaś by się tu przydała. Panu się coś nie o! Przez maskę pije. Wszyscy jesteście larwami. No nie, no zapomniałem, że przecież plan ucieczki to daje te mini kryty. I najlepsze z tym shotgunem, jak strzelam do nich z odległości 2 metrów i 4 HP im zadaję. No. No dołączyłem i już wygrałem. W ogóle polecam wafle ryżowe tej firmy, tej Good Food, bo dobre, to nie jest żadna reklama, po prostu mówię, że są fajne, jak ktoś chce schudnąć i coś smacznego przy okazji chce przekąsić, no to dobre. Co to jest za shitfest? Pamiętajcie, jak jest jakieś głosowanie na casualu, jest jakieś głosowanie jakimś losowym graczem, który nic wam nie zrobił, normalnie gra, to jest głosowanie bota, jak jest jeszcze jakoś bardzo nisko w tabeli. Bo zazwyczaj ci, co są wysoko, to oni nie, boty na nie nie głosują. No sraka. Kaka.
Ford Ka.
O ty srako, maki paki. Dobra, lecimy medolem. Medolem będę grał. Kurde, dlaczego ja jeszcze nie mam uberpiły? Nie rozumiem tego. Dlaczego jeszcze nie mam tej przezajedwabistej broni? Idź stąd. Chodź! Demo. Demo pan? Nie, to nie jest demo pan, to jest demo night. Demo pan to byłby jakby... Zresztą nie wiem, to jest tak stary mem, że jeszcze kiedy nie grałem w TF-a.
A no tak, zapomniałem. Zapomniałem, że na tej mapie to jest drugi jak turbine, że inżynier postawi działko w jednym miejscu, tak będzie stało, bo nikt go nie rozwali. Na turbajnie, jeżeli postawicie, oczywiście tego nie róbcie, ale jeżeli postawicie działko na kontenerze, którymkolwiek, gdzieś na tym środkowym tym polu, w miarę tak zostanie ochronione, że faktycznie tam będzie i wejście do teleportu, i dispenser, działko, to nikt, naprawdę, ale to nikt wam tego nie rozwali. Kurde, trafił. A nie, to dos hotter, ja byłem niewidzialny, debilu. Gdzie ty jesteś, gnoju? Dobra, nie trafisz mnie i tak, bo musiałbyś się zdiklokować i się wtedy tym samym się ujawnić. Mam nadzieję, że tu mnie żaden doshoter nie trafi po drodze. Albo jakieś frnks. A, w czwórkę, w pięciu może go przejmijcie. No żeż ja pierdzielę. I jeszcze powiecie mi, że to przeze mnie jest. Jeszcze ping mnie zlagował i nie wyszło z rocket jumpem. Control point is being kutyszcze. No, teraz się wszyscy dobie... No, potańcz sobie. Ale wejdę na teleporta. Inteligencja niektórych graczy Team Fortressa jest chyba na minusie. Albo ma drwinę zbindowaną na W, nie wiem. I lecimy, bomba na banie.
Bomba na banie.
Coś słyszałem, decloak. No i co? O! A jednak. Wiecie, co wam powiem? Mi to się już odechciało. Jak ja dzisiaj naprzegrywałem się, to już mam tego dosyć. Także to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a ja się z wami żegnam i yo!